Cześć, ja jestem cydi i witam was w serii jednoodcinkowej z gry Electronic Super Joy Groove City. Gra zawiera tutaj, jak widzicie, content seksualny, niegrzeczny język, znaczy nie wiem, co to znaczy crude, wulgarny chyba język. Możecie sobie resztę sami przeczytać. Gra zawiera dziwne rzeczy, ale wszystko w pikselozie, więc nie bójcie się. Electronic Super Joy Groove City jest samodzielnym dodatkiem do gry Electronic Super Joy, ale sam dodatek podoba mi się 100 razy bardziej niż podstawka, ponieważ jest on prostszy w mechanice, ma fajniejszą muzykę, chociaż muzyka w podstawce też jest genialna, ale muza w tym Electronic Super Joy Groove City jest kosmicznie, kosmicznie genialna. Co zaraz usłyszycie. Tak to uwielbiam, jest to... Potrafiłem tą grę przechodzić po prostu sobie dla muzyki, bo grę pierwszy raz przechodzi się tak w 2 godziny gdzieś. To jest dodatek, ale będę mówił o tym jako o całej grze. A później, gdy już ją się wymasteruje, zajmuje ona jakieś 20 minut. A soundtrack tej gry to jest taki kosmos, że to jest po prostu coś pięknego, więc... Tak to wygląda. To jest prosta platformówka, tak? Gram na padzie, skaczemy sobie za pomocą A. Z X-em mamy interakcję. A Quest for the Laser Nipples. Laserowe suty. Misja. Howdy ho, howdy ho, papieżu. To jest pan papież i on wysyła nas na misję. When the wizard stole your butt, gdy czarodziej ukradł twój tyłek. A hole shaped like a butt. Buttless you wandered. Bez tyłka tak you, no, far and wide. 10 years later you return. 10, Groove City has been rebuilt. As though the Groove Wizard had never existed. It is a happy place. I tyle? Muza to jest coś pięknego. Dzień dobry! Witam w Groove City. It's a balmy 80 degrees. Jest tak gorąco i różowo. Wielkie różowe... Wow. Wielkie, no, fajne rzeczy. Znaczy nie wiem, czy fajne. So dizzy. O Jezu. Gra jest niesamowita, naprawdę. Kosztuje to, nie wiem, 1 czy 2 euro. Jeśli lubicie platformówki, musicie to zakupić. Naprawdę, nawet jeśli obejrzycie tą serię tak, jeśli nie znacie gry, muza rozwala mózgi, muza jest po prostu tak zajebista, że ciężko to sobie wyobrazić. Tu, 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 tu. We've cleaned the city. A, to jest laser. To jest tak, tak, tak uwielbiam tą grę.
Wszystko naprawione, nie wiem, a no poziom ukończony. We've rebuilt the city, all new and shiny, everything is perfect. Nice. I przychodzi wielki robot i wszystko nie wiem, co robi. Tak się właśnie stało. Uwielbiam tą grę, naprawdę. Teraz jesteśmy w drugim świecie. Well, fuck. The city is destroyed by a mysterious coś. Nie wiem, każdy utwór w tej grze. O, to coś pięknego. Muza w tej grze jest tworzona przez Enviego. Nie wiem, czy to jest zespół, czy jedna osoba. ENV się to pisze i to jest kosmos, to jest tak zawaliste po prostu. No to jest mistrz. To jest mistrz. I no, gra jest prosta w założeniach, tak? Prosta platformówka, ale no, gameplay jest po prostu fantastyczny. A w grze są właśnie gwiazdki, które możemy sobie zbierać, tak? Jeśli chcemy grę na przykład przechodzić na 100% i tak dalej, i tak dalej. Ja oczywiście tym się w tej serii zajmować nie będę. Tu, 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 tu. Ulala. No cześć. Są tu, naprawdę jest tu dużo sekretów w grze, ale no jest tu więcej, niż się wydaje na pierwszy rzut oka. Są sekrety, jest przechodzenie gry powiedzmy na 100% i tak dalej, i tak dalej, więc jeśli ktoś chce, można wycisnąć z tej gry naprawdę z 5 godzin gry na spokojnie, pierwszy raz przechodząc, tak, maksując grę. Jak widzicie, no przechodziłem tą grę setki razy, więc nie umieram praktycznie wcale, ale przechodząc pierwszy raz, o, to był właśnie sekret na przykład, no i przez to, że był sekret, to zginąłem. Są niewidzialne ściany, są sekrety, do których musimy robić jakieś, wiecie, no różne, różne rzeczy po prostu. Dobra, poziom za... No, ła, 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 ła. Wypadłem troszeczkę z rytmu, ale to już jest koniec. Już teraz po prostu sobie doskoczymy, no. Doskoczymy albo nie doskoczymy. Można robić małe skoki, można robić duże skoki, jak przystało oczywiście na grę tego typu. No błagam. Nie mam pojęcia, czemu mi te skoki nie wychodzą, ale to już jest koniec tej planszy. I co tu się dzieje? You can do it! No tak. Tutaj mamy pierwszy raz taki nieco trudniejszy skok. Serio. Ostatnio grę przechodziłem kilka miesięcy temu, naprawdę, więc mistrzem w tej chwili nie jestem. Ale kiedyś, gdy właśnie gra wyszła, potrafiłem ją przechodzić kilka razy dziennie. Jak już trwa 20 minut, to nie było przejście jej problemem wcześniej, nie wiem, gdy miałem właśnie 20 minut i mogłem je poświęcić na przejście tej gry. Tylko i wyłącznie, żeby posłuchać tej fantastycznej muzyki. Tu, tu, tu. I zaraz wejście w beat.
Game of Clones! W ogóle wczoraj wyszła gra o Tron, gdy to nagrywam. I mam nadzieję, że gdy wy również to oglądacie. No. No widzicie, lecę po tych poziomach jak tylko chcę, ale uwierzcie mi, gdy gra się w to po raz pierwszy, nie jest tak proste. Ja naprawdę znam tą grę na pamięć. O, to jest chyba najlepszy utwór na świecie. Hotline Miami ma na przykład genialny soundtrack, ale czy możesz się równać z tym soundtrackiem? No, nie byłbym tego pewien. Nie byłbym tego po prostu pewien. Skacz tu. No to już są takie skillowe skoki, ale... O, tu mamy coś nowego, czyli przyklejące się ścianki. Znaczy ścianki, do których możemy się przyklejać. Te czarne gwiazdki, a to też jest całkiem fajna rzecz, ponieważ one przywołują nam wrogie działka, wrogie pociski. No, podniosłem strzałkę i teraz leci we mnie wrogi samonaprowadzający pocisk! No i spadłem. Gdy pierwszy raz się gra w tą grę, no to można rage'ować, ale sterowanie jest naprawdę idealne, idealne, idealne. W 100% wymasterowane, tak? Rzadko w platformówkach jest po prostu tak dobre sterowanie jak tutaj. Gdy klikam, od razu nasza postać skacze. Zero po prostu żadnego opóźnienia chorego i w ogóle, i w ogóle. O! No to już się robi troszeczkę skillowo, tak? Nie jest to tak banalne, jak było do tej pory. Okej, źle to robię. Oh yeah! Znaczy, dobra, to nie są dźwięki, które chciałbym naśladować w tej chwili. Dobra. Najłatwiej to po prostu wyciągnąć tego gościa. Okej, 8 minut za mną, to nie będzie idealne przejście tej gry. Jakoś, no zwykle dało to się zrobić w ciągu minut 8, znaczy 18 powiedzmy, 15. I myślę, że to zajmie tak w okolicach 30 nawet. No ale warto, no ale warto. Okej, no cześć. Okej, wskakuj, no, no, no. Nie było to naprawdę trudne, nie było to naprawdę nic trudnego. No i mamy checkpoint. No a lecimy. Jak widzicie, no to może wydawać się proste, ale zagrajcie sami, zauważycie, że to są naprawdę skillowe skoki. Musimy wezwać papieża. Czy możesz naładować sygnał wołania papieża tutaj? No taki pojedynczy epizod, gdzie musimy zbierać sobie o właśnie takie tutaj naładowania. Okej. Jaka ta gra jest fantastyczna, naprawdę, to kosztuje grosze, ta gra kosztuje grosze, a warto, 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 warto. Bo jest to gra perfekcyjna. Jest to perfekcyjne 20-minutowe przeżycie po prostu. Znaczy nawet godzinne, dwugodzinne, gdy gra się w to po raz pierwszy. Tu, tu, tu.
Au. No to jest właśnie ten długi skok, którego nas też tam uczyli. I tych skoków mamy tutaj 3. Au, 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 au. Okej. No i wzywamy tutaj papieża. Tum, tum, tu, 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 tum. A, nie muszę tutaj wskakiwać na górę. Kto mnie wezwał? A, to ty. Wielki roboci stripteaser. Ona zniszczyła całe miasto. Nie zauważyłem. Byłem... Dopracowywałem... Wiesz co. Musimy dowiedzieć się, dlaczego niszczy miasto. Lecimy do klubu ze stripteasem. Właśnie jesteśmy. Dostaję teraz achievementy, ale po prostu chyba dlatego, że zainstalowałem grę na nowo, nie mam starych save'ów. Bo achievementy na Steamie mam zdobyte oczywiście wszystkie, jak przystało na grę, którą uwielbiam. Okej? Tu, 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 tum. Tu, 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 tam, tam, tu, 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 tu. O, to już też są dosyć trudne skoki. Okej. Właśnie trzeba pamiętać, że warto jest używać i małych, i dużych skoków. No to jest hardkorowe miejsce, to jest niesamowicie trudne miejsce. Musimy skakać, zanim dotkniemy ziemi. O, właśnie w taki sposób, o matko. O, bałem się, że save mi się nie zapisał, ale checkpoint na szczęście zdobyliśmy. O Jezu! Nadchodzą! Kto nadchodzi? Kto nadchodzi? Naprawdę kupcie sobie tą grę, grajcie w tą grę. No, bardziej was zachęcam do kupna tej gry niż Hotline Miami czy Super Meat Boya. A obie tamte gry to jest dla mnie arcydzieło, więc to chyba o czymś świadczy. Oczywiście mówię to z uwagi na to, że gra kosztuje grosze, tak? Chyba możecie poświęcić tego 1 czy 2 dolary w zamian za fantastyczne doświadczenie, jakie niesie za sobą Electronic Super Joy. Okej, tutaj już czeka na nas checkpoint. No i wystarczy, że go zaliczymy, to nawet jeśli zginiemy, no to i tak mamy go odblokowanego. Tam mamy teleport, dlatego że tam na dół można było zeskoczyć i mieliśmy checkpoint, level zakończony. Wracamy do czerwonego świata. Wystarczy przygód w klubie ze stripteasem. Kluczem są małe skoki. Czy jesteś tego pewny, mój przyjacielu? Czy może chcesz mnie oszukać? O, jest tego pewny, bo faktycznie kluczem są małe skoki.
I wchodzimy w bicik. No może jeszcze nie wchodzimy w bicik i chyba nawet nie wejdziemy w bicik, bo zaraz level się skończy. Bo nie jest to level najdłuższy, chyba że jest. O, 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 na szczęście zwolniło, okej. I zaraz się zacznie. Jak ja to uwielbiam. I 3, 2, 1. Ej, muzyko. No właśnie. Wystarczyło przeczekać troszeczkę, nie lecieć na łeb, na szyję i jakoś to idzie. No tu już sobie zaczyna się robić ciekawie, co nie? Ale no to wygląda pięknie, a tak naprawdę nie jest takie trudne. Tak samo jak ten segment. Dziękuję bardzo. Wow. Nie można tam dołem naprawdę iść? Byłem pewny, że można. Okej. Uczy się człowiek całe życie na swoich błędach. No, faktycznie głową bym tutaj zaczepiał. No i okej, udało się. Zaraz dojdziemy do naprawdę hardkorowego momentu, którego nienawidzę. Gdy pierwszy raz to przechodziłem, to się męczyłem tu naprawdę dużo, ale to jeszcze nie teraz, to dopiero w kolejnej planszy. A w tej planszy nie wiem. Możliwe, że w tej. 15 minut za nami. O matko. To jest genialne, co teraz leci. Nie te pociski oczywiście, tylko chodzi o muzykę. A w sumie zbieram te czarne. Tu, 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 tum, tum, tu, ru, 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 rum. Oh yeah. Coś fantastycznego. Moi drodzy widzowie, naprawdę zagrajcie w tą grę, czy chociaż wpiszcie sobie na YouTubie ENV i przesłuchajcie sobie utwory z tej gry, bo naprawdę, naprawdę, kurczę, warto. Zaraz będziemy mieli tu morze pocisków, na szczęście jest checkpoint, co nas ratuje bardzo mocno. Uwielbiam właśnie to tańczenie w tych pociskach, to jest coś genialnego. No właśnie, no właśnie. Da się to oczywiście zrobić za jednym podejściem, bez umierania, ale nie jestem tego mistrzem. Okej, tutaj troszeczkę czas spowalnia, gdy pociski cały czas w locie. No właśnie, gra jest tak genialna, cały czas jest coś nowego przez te, no, kilka godzin gry. Czy tam minut, zależy jak w tą grę się gra. Cały czas gra potrafi zaskoczyć swoimi mechanikami tutaj. Dobra.
Okej. O. No, tak blisko. No właśnie tutaj musimy grać tak dosyć powoli. Znaczy, można nie zbierać po prostu tych czarnych gwiazdek, tak? I będzie łatwiej. Chociaż no, nie daj się ich tu nie zebrać. Znaczy, no jedną można nie zebrać bez problemu. Reszta, no niestety jest tutaj naszym problemem. No ale jak widzicie, gdy są tylko dwie, to jest nieco łatwiej, gdy są trzy. Dosyć logiczne. Okej. Cofnijmy się troszeczkę. O, nie wiem, tak bardzo matrixowe manewrowanie między tymi wszystkimi pociskami to jest coś, co po prostu uwielbiam i level zakończony. Tu mamy powiedzmy bonus, ale możemy po prostu przeskoczyć. A szkoda, bo muza była też genialna. Znaczy muza wszędzie jest genialna. Okej, powoli. Powoli. To jest naprawdę nie jest takie łatwe, jakie się... O. Ciekawe, spróbujmy. O Jezu! To jest... Dobra, może jednak górą się przejdę. Okej. No i... No, o, prawie. To naprawdę nie jest... Znaczy, to naprawdę jest trudne i naprawdę nie jest trudne zarazem. Okej. Hey dude, no, sweet, but nope. Sweet, sweet. No i jesteśmy w klubie striptease'owym. Oh, hey sexy, oh yeah. Może nie będę tego czytał, co, bo będę się czuł troszeczkę niezręcznie. O, nie trafiłem. Od początku, od początku. No, każdy utwór w tej grze to po prostu rzecz nieziemska. Tak jest, właśnie tak. Okej. Ten skok jest też dosyć skillowy. Dobra, wy mnie gonicie tu wszyscy. No okej. A checkpointu cały czas nie widać. Znaczy, no właśnie już widać. Tum, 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 tum. A. Dlaczego? Myślałem, że inaczej to zrobiłem. Dobra, przeskocz to. Okej. No właśnie, takie matrixowe rzeczy piękne. Gonimy się, gonimy się, walić, że mnie wszystko goni. No już nie będzie niestety. Uwielbiam, gdy mnie tutaj 500 pocisków po prostu goni. Dlatego te gwiazdki zbieram, mimo że nie muszę. Okej, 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 dolecisz i... Wow, dobra. Odpuśćmy sobie gwiazdki. No, muszę. Na przykład na pewno muszę te pierwsze zebrać. Drugie to już opcjonalna rzecz. Dziękuję i lecimy do końca.
No i pociąg, chyba przedostatni poziom, gdzie naprawdę, no jest ciężko, jest ciężko. Znaczy, na pewno w jednym momencie. 19 minut za nami. No cześć. O, ha, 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 ha. Nie wiem, co mówiłeś, ale... Ej, czemu spadłem? Okej. Okay. Tum, tum, tum. Dobra. They called me insane. But who's got the laser nipples? No coś w tym jest, coś w tym jest. Tum, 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 tu, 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 tum, tum, tum. No widzicie, że to już jest trudne. Znaczy nie jest, nie jest, naprawdę nie jest. Okej. Dam radę, dam radę. A, jakbym spadł troszeczkę wcześniej. Tum, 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 no. Łatwiej jest oczywiście, gdy nie zbiera się wszystkich czarnych gwiazdek na swojej drodze. No ale co tam, no ale co tam. O, chodź tu. Okej, okej. Oj, było ciężko. Znaczy, nie, ale to jest ciężkie. Oj, to jest najgorszy moment na świecie. Oj, namęczyłem się tu kiedyś bardzo, bardzo, bardzo dużo. Jeszcze nie tutaj, jeszcze nie tutaj. Chyba że tutaj. Znaczy, to na pewno też nie był łatwy moment, gdy pierwszy raz się grało. A, prawie. Okej. No widzicie, troszkę tych pocisków mnie w tej chwili goni. Tum, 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 tu, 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 tum, tum. A, no, cofnął się. Oczywiście wiedziałem, że się cofnie, ale nie miałem co zrobić w tej sytuacji. Dobra, dobra. A, za mały skok zrobiłem. Za mały skok. No nie wiem, co się złego stało. Ile minut? 21 minut za nami. Oj, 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 oj. To nie idzie zgodnie z moim piekielnym planem. A, goni mnie coś. Okej, okej. Źle, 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 źle. Dobra, początek rozbiegamy się ładnie. Coś takiego, coś takiego. No, prawie. Nie, na początek skaczę tutaj, daleko, jak najdalej, jak najdalej go... No źle właśnie, no źle właśnie. Początek był dobry, pierwsze podejście najlepsze, jak zwykle oczywiście. Dobra. No i po co skaczesz? No i nie wie po co skacze, ale skacze i tak, bo go ciągnie do skakania. No i źle. Okej, okej, okej. Nie okej właśnie. Dobra. Robimy to w tym właśnie podejściu. Zatrzymać. O, przeżyłem to. Lol. Lol.
No hej. Okej. No i jesteśmy przy checkpoincie. I przed nami najgorsze, najgorsze, najgorsze. Kiedyś miałem z tym więcej problemów, naprawdę. Kiedyś to sprawiało mi ogromne problemy, a teraz wydaje mi się, że pójdzie dosyć sprawnie. Mam nadzieję. Jeden skok, drugi skok, trzeci skok, czwarty skok i gotowe. Przed nami finałowa walka z finałowym bossem. Howdy ho, a co zajęło ci tyle czasu? On ukrywa się w samolocie. Ukradnijmy go. No to lecimy. Wow. Okej. Co musimy tutaj zrobić, to chyba przetrwać po prostu dużo czasu. Co nie będzie najprostszą rzeczą na świecie. Jest to naprawdę genialna walka z bossem. Więc ja zostawię was z tą muzyką i postaram się faktycznie skupić na tym, co tu się dzieje. Bo uwierzcie mi, to nie jest proste. No właśnie, nie mogę cały czas na pewno stać w jednym miejscu. I nie mogę też na pewno skakać w dziurę. Bo myślę, że jakbym spadł, to bym się zabił. No. A nie chcemy się zabić, bo będzie game over. Ej! Wow. Okej. Już niewiele zostało, naprawdę. Coś takiego. Coś takiego. Chodź na dół. Okej, gotowe. Wracamy i... A tu był przeciwnik jeszcze?
Okej. Okej. Wybuchnij, wybuchnij i gotowe. Wystarczy pozbierać gwiazdki i kusić los. Dzięki, Biggles. Piece of cake, old boy. Cheerio. Wow, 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 wow. No i after the dust settled, po tym jak... No, nie, za szybko to leci, żeby to tłumaczyć. Musiałbym od razu. Bracia Bugi naprawili miasto i doktor Swinger nigdy nie był widziany ponownie. Papież poszedł z powrotem bycia papieżem, ale noc... El Pope. Crime Fighter. I ty? Ty, mój przyjacielu, pracowałeś ciężko. Uczyłeś się na całym świecie i stałeś się najlepszym uprawiaczem miłości na świecie. Teraz wracaj do łóżka. Dzięki za oglądanie. To było Electronic Super Joy Groove City. Naprawdę polecam wam gorąco zagrać w tę grę, szczególnie dla fantastycznej muzyki, jaka w tej grze jest. Znaczy, gra jest perfekcyjna. Gra jest perfekcyjna. Za każdym razem, gdy w nią gram, bawię się fantastycznie, dzięki właśnie temu, jak muzyka razem z gameplayem się ze sobą korelują tutaj. No, coś fantastycznego. Dziękuję wam za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeśli wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Polecam, naprawdę zachęcam was do zakupienia sobie gry, bo gra jest naprawdę bardzo, bardzo tania. Do zobaczenia i... Do zobaczenia i... Do zobaczenia i cześć!